Tak więc zaczynamy mecz numer 3 pomiędzy Debe a Madarą, Terran kontra Zerg na mapie Xel'Naga Caverns. Trzecia gra finału czwartego setnego EmStarCraft, wersja Fun. Srebro to jest Debe, złoto to jest Madara. I panowie grają o voucher w wysokości 100 zł na wykupienie wycieczki w biurze podróży Be Free. Oczywiście z voucherem mogą zrobić, co chcą, mogą go sobie w ramki oprawić, mogą go oddać babci, mogą go oddać wujkowi, mogą go nawet użyć jako nie powiem czego. Aktualnie wygrywa Madara 2-0 dla niego, a to jest best of 3, więc byłoby fajnie, jakby Debe tym razem wygrał i był w stanie po prostu pograć jeszcze dłużej. Xel'Naga Caverns, mapa z dwoma wieżami Xel'Naga Towers. Tak więc wszystko wskazuje na to, iż nie mam pojęcia, co dalej powiedzieć, bo nie wiem, co mogą mieć wspólnego te dwie wieże Xel'Naga Tower do tego, co będzie wskazane w grze. Madara wysyła dronkę, żeby ta zeskautowała, co się dzieje u przeciwnika, a w międzyczasie zbiera sobie odpowiednią ilość dronków. SCV sobie siedzi i sobie buduje, tak sobie buduje, bo on lubi sobie siedzieć oraz budować. Jak więc widzicie, ten replay będzie też troszeczkę na luzie, z większą dawką humoru, tudzież mniejszą. I sprawa jest taka, że jest wall-in. Wall-in to podobno dobry pomysł. Czy uda się go postawić, zanim ta dronka podjedzie? Czy uda, czy uda, czy uda? A, udało się w ostatniej chwili podjechać i postawić wall-ina, zanim dronka wjechała do środka. Dronka SCV musi uciekać, uciekać i sobie ucieknie troszeczkę, jednak powinno uważać, bo może ją to bardzo, te SCV to może bardzo mocno zaboleć. W międzyczasie Debe próbuje coś tutaj rozwalić, byłoby fajnie, jakby się udało schować gdzieś. Za wszelką cenę Debe nie chce wpuścić dronki do środka. Boi się raz, że może przejąć mu gaz i siedzieć tam przez ładne 3-4 minuty. Troszeczkę Debe teraz traci ekonomicznie przez to, że te jedno SCV jest na dole, a poza tym, no jak widzimy, supply depot nie jest skończony. Jest drugi barak postawiony, czyżbyśmy mieli zobaczyć Trirax pusha, no to może być bardzo możliwe, aczkolwiek trzeba jak najszybciej dokończyć budowę tego supply depot i SCV musi powrócić do pracy, tak jak to powinno być. I właśnie jest jedno SCV, jest drugie SCV. Czemu to SCV sobie tutaj grzecznie siedzi? Tego nie wiem. Jest ekspansja ze strony Zerga. Zerg musi robić wczesną ekspansję, bez niej nie jest w stanie długo pociągnąć. Jak mój komputer nie lubi gier Zergów, po prostu patrzcie, przeskakuje na Terrana od razu, ja tutaj mam, wy tego nie widzicie, od razu mam 23 klatki. Wskakuje na Zerga i na Creep i aktualnie jest cały czas 20 klatek. No to trochę mi się to nie udało.
Jeden barak, drugi barak, trzeci barak, czwarty barak. Raz, dwa, trzy, cztery. Ewidentnie widzę cztery baraki, czyżbyśmy mieli dużą ilość marinesów samych. Metabolic Boost już jest w drodze, próbuje coś ta dronka zrobić, ale się to nie udaje. Trzy Marines stoją na przodzie i będą w stanie odgonić wszelkiego rodzaju pasożyty, które będą chciały coś zrobić. W sumie dronka to nie pasożyt, dronka nie żyje na kimś, ona jest bardzo fajna, sama pięknie ewoluuje w takiego ładnego robaczka i potem się robi, nagle wyskakuje haczerka. Rusza powoli Debe do ataku. Wie, że jeżeli jest wcześniejsza ekspansja u Zerga, to oznaczać może tylko tyle, że nie ma on zbyt dużej ilości jednostek, ale bardzo mądra zagrywka ze strony Madary, wysyła jednego Overlorda, który dzięki temu będzie widział dokładnie, co się dzieje, zobaczy cztery baraki, będzie wiedział, że potrzebuje jak najwięcej spinecrawlerów i już jest pierwszy spinecrawler i to jest błąd, w tym momencie Debe powinien już atakować, bo nie da rady rozwalić tego. Zmusił Madarę do wybudowania jak największej ilości zerlingów. Rusza do ataku i wydaje mi się, że zerlingi wyskoczą w odpowiednim momencie. Spinecrawler też już będzie prawie że na wykończeniu. Nie wyjdzie według mnie ten atak Debe z tego względu, że no dał się zeskautować. A szkoda, zobaczmy więc, jak wygląda wielkość armii. Na razie Zerg ma mniejszą, ale co z tego? Próba przyblokowania Zerga nie uda się chyba teraz. No i teraz bardzo ważne, jak jest mikrowanie. Czy da radę rozwalić haczerkę? Jest w stanie ją atakować. Musi jednak uważać, żeby te zerlingi go nie otoczyły. Teraz przydałoby się trochę mikrowania. Ucieka w tej z powrotem, ale obawiam się, że zerlingi go dogonią. Tak, dorwały zerlingi Deluxe. Uwielbiają wcinać marinesów chrupiących, smaczniutkich. Po prostu w sam raz. A tu dalej sobie wisi jakiś overlord, którego przydałoby się rozwalić. Rusza wściekła zgraja zerlingów. Debe popełnił po raz kolejny ten sam błąd, że wysłał swoje jednostki dalej do ataku. Gdzieś powinien się wycofać nimi, tak też było. Chyba tam był ustawiony spawning point, tak mi się wydaje. Powinny już przy tych supply depot siedzieć. O, w ostatniej sekundzie już przy tych supply depot powinny siedzieć przynajmniej jeden SCV, żeby jak coś naprawiać. Ale to było po prostu mistrzostwo świata i w ostatniej chwili to się udało zrobić. Naprawdę wielkiego fuksa miał Polak, a lekkiego pecha miał drugi Polak. Bo jak wiecie, to są dwaj Polacy. No i po raz drugi Debe popełnił dokładnie ten sam błąd, że wysłał swoje jednostki na środek mapy, gdzie zerlingi się do nich dobrały. Taka sama sprawa była w pierwszym meczu. Niestety ten Marines długo sobie nie pożyje, jednak zobaczył, co tam się dzieje i coś mu się udało. Atak na Overlorda skończy się tym, że zapewne podbiegnie tutaj ta banda zerlingów. Banda zerlingów nie biegnie, banda zerlingów nie chce nigdzie biec. Overlord to jednak przeżyje, tu by się przydało postawić jeszcze z dwóch Marinesów, wtedy byliby w stanie atakować bez problemu tego Overlorda. Żegnamy Marinesa, był z nami tutaj przez chwilę, ja nie chcę na to patrzeć nawet, jak on skończy.
I jeżeli też jeszcze nie wiecie, staram się o posadę streamera Polteamu. Sprawa jest taka, że ja mam dosyć słabego kompa, dlatego postanowiłem, żeby lepiej będzie, jak będzie nas 5 osób. Jeżeli ja też nie wyrobię, nie dam rady tego robić, albo jakoś będzie taka, że widzowie będą się skarżyć na to, że krew im z oczu leci, to lepiej, żeby było nas więcej niż mniej. Poza tym trzeba innym też dać szansę, więc jeżeli możecie, wejdźcie na stronę Polteamu, załóżcie tam konto, komentujcie te wybory i patrzcie, jak te marudery będą chciały coś zrobić. Stimpack troszeczkę wcześniej by się przydał, zanim jeszcze te zerlingi by podbiegły. Ok, i już jest, wrócił, teraz marudery już wróciły. Nie ma niestety jeszcze, nie ma w tym momencie żadnego medivaka, który by podleczył tą armię. Udało się na szczęście przegonić zerlingi i może w spokoju wylecieć teraz Orbital Command i sobie klapnąć grzecznie. Jak wiecie, mam na razie słabego kompa, jak wiecie, też pomagacie mi. Myślę, że za jakieś 2 miesiące będzie coś porządnego i będzie lepszy stream w lepszej jakości. Cały czas walczę też z Netią, żeby oddała mi moje 20 megabitów na sekundę, bo myślę, że to jest możliwe. Jest jeden bunkier, jest drugi bunkier. I SCV przelatują na drugą stronę. Może tym razem Debe nie popełni tego samego błędu, co w grze numer 1, kiedy ekonomicznie niestety Zerg go zjadł. Miał za mało harvesterów, o wiele, o wiele za mało. Ciągle ma ich troszeczkę mało. Tak szczerze powiedziawszy, to ich ma o wiele za mało. 13 harvesterów to jest dużo, nawet jeżeli się ma muły, które pomagają coś tam zbierać, ale tu jest energia na setce, a tu jest energia na 49, więc to jest błąd ze strony Debe. Nie wykorzystuje potencjału mułów. Powinno być ich ciut więcej. Jeszcze jest 50 i znowu to powinno być. Ja wiem, że łatwo to się mówi, mi na przykład tak łatwo nie wychodzi, jak gram teranem, to mamy po 200 energii niestety. Jest wieżyczka jedna, druga ze strony Debe. Czuje, co się święci, czuje, że znowu będą mutaliski. I tak też wszystko wygląda, że znowu będą mutaliski oraz banelingi i zerlingi. Wieżyczki pomogą tutaj bardzo, ale no właśnie tu nie ma wieżyczek. Jedna wieżyczka, druga wieżyczka i byłoby fajnie. Dobrze, że trzyma tak w miarę skupione te budynki. Mogło być lepiej, mogło być gorzej. Jest faktorka druga już. Czyżby szedł bardziej taki w mecha Debe, czy może tak samo jak ostatnio, że lekka mieszaninka, trochę mediwaków, trochę czołgów, trochę torów, wszystkiego po prostu po troszeczku. Druga haczerka ze strony Madary jest tak samo jak w grze numer 2, też jechał na dwóch haczerkach z głównej bazy. Nie popełnia błędu Debe jak ostatnio, robi już upgrade'y +1 do ataku dla piechoty. Bardzo mądrze, jednak jak najszybciej przydałby się jakiś medivac, który by podleczył całą tą chorą sytuację, którą aktualnie mamy wśród piechoty. Jak widzimy, dzieli się ona na bardzo rasistowskich, dzieli się na zielonych, żółtych oraz pomarańczowych i oni nie przepadają za sobą, ale podlatuje medivac, leczy to wszelkie choroby duszy i wszystko jest od razu już lepiej.
Overlordy sobie wiszą, zwisają sobie, są na jakiejś pogaduszce, może to jest koło gospodyń wiejskich, bo one w sumie wyglądają tak jak takie gospodynie, troszeczkę większe, bardzo sympatyczne, ale po prostu nic więcej nie robią, tylko sobie teraz zwisają. Jeżeli obrazimy jakąś gospodynię wiejską, to bardzo, bardzo przepraszam z całego serca. Nie miałem na myśli, jesteście panie bardzo sympatyczne i miłe. Siege Tech zaraz powinien być trzymany ciut bardziej z tyłu ten czołg. Popatrzmy, co się dzieje, trochę gardło mnie boli, bo długo to już komentuję. No i znowu jest ta wieżyczka i nie do końca jest to dobre miejsce, no bo słuchajcie, owszem, z tej strony obroni, ale co jeżeli zerg wleci sobie tutaj tak tędy, tędy, tędy i tu z boku? Nie, to nie jest dobre rozwiązanie w takim miejscu wieżyczka. Ona powinna być raczej gdzieś tutaj, a te supply depot powinny być tutaj poustawiane. Wieżyczka, wieżyczka, owszem, ona nie obroni przed chmarą mutalisków, ale da nam chwilę czasu, żeby podbiec swoją armią, niekoniecznie na stimpacku i dopiero stimpak jak będziemy pod mutaliskami. Rusza powoli Debe do ataku, nie, Debe postanowił przejąć tym razem złoto, nie chce popełnić błędu z gry numer 2, gdzie nie udało mu się przejąć ekspansji i nie dał rady też przejąć żadnego złota. Zerg też nie robi błędu z pierwszej części, że bardzo słabo z drugiej meczu, że bardzo słabo creep rozprzestrzeniał, teraz to robi o wiele, o wiele lepiej. Próbuje rozwalić też kamienie bardzo mądrze. Zerg nigdy nie powinien przyjmować złota jako drugiej ekspansji. Drugą ekspansją powinno być to miejsce na tej mapie. Gdyż ciężko po prostu jest utrzymać złoto. Dobrze rozstawione czołgi to rozwalają. Jednak utrzymanie złota dla Terrana nie jest wcale tak ciężkie, to raz, a dwa, zmusza przeciwnika do walki na jego terenie. Chmara mutalisków sprawdza, co się dzieje, za chwilę zapewne je zobaczymy. Byłoby fajnie, gdyby udało się tego Overlorda jednego zdjąć. Czy przyblokowałoby nam to przeciwnika? Zapewne nie, ale zawsze czulibyśmy się lepiej. Jest Pre-Igniter dla Terrana, czyli dla tych Helionów będzie się robić jakieś wyrzutki, a widzimy, że jednak Orbital Command został lekko przeatakowany. Fajnie tutaj wygląda, takie jedno wielkie oko sobie stoi. I mutaliski, mutaliski, mutaliski podlatują, zostały jednak odgonione. Nie jest dobrym pomysłem rozwalanie tych kamieni, uwierz mi, Debe, nie. Dlaczego nie przeciwko Zergowi? Bo Zerg wtedy nie dość, że może wpaść tędy, może wpaść tędy, tu od tyłu, to może jeszcze właśnie tymi kamieniami wlecieć, a Terran zawsze, ale to zawsze powtarzam, powinien przyjmować złoto. Więc rozwalenie tych kamieni nie było dobrym pomysłem, bo to jest po prostu kolejna droga, którędy może się dostać Zerg do Was do bazy. To broniło przeciwko Zergom, teraz jest to dla nich milutkie przejście. Tak, to jest ewidentna haczerka. Postawił Madara haczerkę tam, gdzie mówiłem, że raczej nie powinien, bo to jest ryzyko, za łatwo może być ona rozwalona i harasowana.
No jednak jeżeli czuje się na tyle na siłach, to ok, niech tak będzie. Upgrade'y lecą dla jednej ze stron. Mówię w tym momencie o Zergu oczywiście. Jest gdzieś tutaj w drodze armory, więc możliwe, że zobaczymy tory. No budynków produkcyjnych ma Debe dosyć dużo, nie jest jakaś olbrzymia liczba, ale pamiętajmy, że jest na razie tylko na dwóch ekspansjach i ma według mnie ciągle za mało harwesterów. Nie, nie ma za mało harwesterów. 50 to jest nie najgorzej. Poszedł skan, zobaczył, czy żadne banelingi tutaj się nie ukryły. Przy okazji rzadko ostatnio widujemy gry banelingami, jeżeli chodzi o zakopane jednostki. No dajmy na to, ustawcie te parę banelingów sobie gdzieś tutaj, niech się zakopią, niech sobie terran przechodzi i będzie jedno wielkie boom. <laughs> Armia Zerga zbiera się już powoli, upgrade'y idą drugi poziom. Rusza powolutku Zerg, będzie chciał coś tutaj zrobić. Nie wiem, dlaczego też nie ma Planetary Fortress, już jest ze 2-3 wieżyczki. To jest bardzo ważne, żeby Debe, jeżeli uda mu się postawić tą fortecę, żeby całą walkę na nią skupił wokół tej fortecy. Dlatego, że no ona jest świetna przeciwko... O, Heliony wpadły sobie tutaj, coś próbują robić, dużo jednostek nie zabiły, zostały niestety otoczone. A to wielka, wielka szkoda, ale tu mamy dwójkę innych Helionów, która coś tam robi, w międzyczasie dochodzi do walki, muszą uciekać te Marinesy, a czy coś wielkiego zrobią te Heliony? One uciekają, nie wiem czemu one nie powinny były uciekać, powinny zostać tutaj, żeby przypiekać te dronki, więcej szkód by na pewno zrobił. Stracił teraz Debe bardzo mocno. Dobrze miał chociaż te czołgi rozstawione, coś one były w stanie zrobić. Nie do końca wyszedł ten atak tymi Helionami niestety. A, już wiemy, dlaczego poszedł. Tak, no pojedynczy Helion zginął. A przyjrzyjmy się, jak te hotkeje wyglądają u Debe. Pod jedynką armia i dwójką i trójką, pod czwórką mamy baraki, tak, pod piątką jest orbital. Ja niestety jak zaczynałem grać pod jedynką stawiałem sobie Nexusa i teraz za Chiny Ludowe nie mogę przejść pod trójkę, gdzie większość Protosów właśnie gra pod trójką. A ja nie mogę, po prostu przyzwyczajenie jest do jedynki totalne i nie jestem w stanie się tego już odzwyczaić. Dużo banelingów, bardzo dużo wybuchowych chłopaków lubi grać banelingami. Madara i są już mutaliski, podlatują, jest dużo też zerlingów, tak więc zerlingi, berlingi i mutaliski przeciwko czołgom, helionom oraz marinesom i z domieszką medivaków. To naprawdę jest spora ilość zerlingów i banelingów. Wydaje mi się, że Madara powolutku podchodzi pod swój limit, tak też jest, te czołgi nie są do końca dobrze rozstawione, są troszeczkę za bardzo zbite, ale nie możesz tak ich do końca rozstawić Debe z tego względu, że mutaliski po prostu by je zdejmowały, więc to jest lekki pad w tym momencie. Upgrade'y widzimy, że jakieś idą, jest +1 dla jednostek fabrycznych, tak teraz o tym będę mówił, nie dla mechanicznych, po prostu fabrycznych, tak bardziej jakoś mi się to podoba.
Kolejne tory też wychodzą, plus 2 dla piechoty do ataku. I bardzo dobrze nie popełniał wcześniejszego błędu. No jest to zbita tutaj taka <laughs> kupa. Dobrze, że nie udaje się przynajmniej tego creepu rozprzestrzeniać. I jeszcze jeden creep tumor zostanie rozwalony, ale byłoby lepiej, jakby Debe pilnował właśnie, czy ten creep nie jest rozprzestrzeniany, bo banelingi będą miały mniejszy odcinek do przebiegnięcia. Tutaj pod koniec dostaną speeda i szybciej przynajmniej kawałek przelecą. A no to jest bardzo, bardzo ważne. Mutaliski przelatują sobie tutaj od tyłu, jest jedna wieżyczka, jest druga wieżyczka, trzeba się od nich wycofać, ale musi też uważać Debe, żeby żadna armia z tej strony mu nie wleciała. Żegnamy. Vespene Geyser, po zabawie było miło. Jak wygląda dochód w tym momencie? No i terran jest w plecy z dochodem, co widzimy. Nie wiem, dlaczego nie korzysta z mułów, bo te muły naprawdę bardzo dużo by mu dały, mógł mieć ich całą masę. Tak więc Debe, jeżeli to oglądasz, pamiętaj, dobrze ci idzie gra, ale jeszcze zapominasz o takich ważnych rzeczach podstawowych dla poszczególnych ras, jak muły. Grasz, to jest twoja rasa, powinieneś o tym pamiętać, powinieneś się wykorzystywać po prostu na chama, tak jak się tylko da. Tak samo jak Zerg teraz pięknie wykorzystuje swój creep, tak ty powinieneś wykorzystywać muły. Twój dochód od razu pójdzie do góry. Tak mówiłem do niego bezpośrednio, bo jestem pewny, że to ogląda. Nie jest też pewnie zbyt szczęśliwy, że przegrał. Widzimy, że jest kolejna ewolucja w drodze. Są kolejne upgrade'y dla jednostek latających oraz naziemnych. Hive jeszcze trochę i będzie postawiony. Rusza powoli Debe do ataku i to jest pewnego rodzaju błąd. Właśnie o to chodzi. Jest skan i rozwalamy wszystko, co się tutaj tylko da. Nie podchodzimy dalej, czekamy, aż ten creep opadnie, bo podejście może skończyć się tragicznie, bo banelingi dostaną speeda i się potoczą, poturlają w naszą stronę. Tak też się w tym momencie dzieje. Debe musi uciekać, banelingi będą rozwalać armię, poszedł, ucieka na Stimpacku, jednak tych banelingów jest za dużo, wielkość armii po prostu rozpływa się to wszystko, przeleciały, good game, tak więc gratulujemy Madarze wygrania 100 zł. Debe wychodzi, przegrał, no nie wyszło, to nie harasował przeciwnika, powinien to robić, pozwolił też Zergowi zebrać masę minerałów, masę jednostek, a przeciwko takiej ilości banelingów no nie byłby w stanie wygrać. Tak więc czwarty setny finał EmStarCraft dobiegł końca. Ja wiem, muszę nagrać trzeci finał Fun, czy Pro, nie, wiecie co, już nie pamiętam, Pro muszę nagrać, tak, muszę nagrać Pro, nagrałem tylko jeden mecz, niestety, potem nagrałem resztę i miałem awarię dysku. Tak więc żegnam Was w tym momencie, na razie, cześć.